Cześć mordeczki, witajcie z tej strony Maticonix i witam was w kolejnym odcineczku z serii Od Nędzy do Pieniędzy, oczywiście na moim kanale. I jak już widzicie, nasza 30 została wyremontowana. Poza odcinkiem właśnie ją sobie odebrałem, zapłaciłem i ogólnie propos zapłacenia za remont tej 30 zapłaciłem 3,5 tysiąca, dosyć tanio mi zrobił na szczęście. I jak widzicie, kupiłem nowy nabyteczek. Tym nowym nabyteczkiem, jak widzicie, jest nowy rozsiewacz do nawozu. Również zakupiłem, jak widzicie, już troszeczkę nawozu. Rozsiewacz ten kosztował 1000, czyli po prostu no zapłaciłem temu chłopowi, bo właśnie ten chłop miał ten rozsiewacz, tak zobaczyłem, że on ma fajny rozsiewacz, zapytałem się, powiedział, że jest na sprzedaż i przy okazji właśnie kupiłem sobie nowy rozsiewacz i właśnie zapłaciłem mu 4,5 tysiąca. Ale poza odcinkiem zakupiłem również, że tak powiem, nową dzierżawę, właśnie pierwszą nową dzierżawę, ale o wszystkim powiem w dalszej części odcinka. Najpierw lecimy sobie, że tak powiem, rozsiewać nawóz. Właśnie, pokażę wam może, jak ta 30 wygląda najpierw, zanim sobie pojedziemy w pole. Jak widzicie, mamy tura, może troszeczkę powiecie, że jest on przydługi, ale niestety żadnego innego tura do tej 30 znaleźć nie mogłem jako mod, więc musi być po prostu ten tur. Ale i tak moim zdaniem wygląda to naprawdę fajnie. Łyżeczkę również do tego tura mamy, jeszcze trzeba będzie widły dokupić, bo nam nie dał. No i ogólnie 30 została pomalowana właśnie na takie kolory, została wyremontowana właśnie, tak jak mówiłem, i mamy właśnie kabinę. I troszeczkę inaczej brzmi, ale wszystko właśnie w dalszym tak jakby dalej po prostu, no później zobaczycie, o, nie mogłem się dosłowić. Także wsiadamy, odpalamy naszą 30. Jak widzicie, mamy również ją tutaj zatankowaną na maksa oraz naprawioną, także spoko. Więc my sobie podnosimy tura, podnosimy sobie nasz tutaj rozsiewacz i lecimy sobie rozsiewać właśnie dzisiaj nawóz, ponieważ nasz rzepaczek naprawdę już nieźle sobie podrósł. Przewinąłem, jak widzicie, do marca i możemy sobie właśnie nawozić. Boże, kurę raz wezmę. Rozjechałem kurę, świetnie. Więc lecimy sobie właśnie dzisiaj nawozić tutaj na rzepaczek. Jak sobie nawieziemy, to później lecimy sobie na naszą dzierżawę. I właśnie propos naszej dzierżawy, jakie pole wziąłem w dzierżawę i za ile? Właśnie już wam pokazuję, zanim się tylko się zatrzymam. Wziąłem pole w dzierżawę, uwaga, uwaga, bo ogólnie wziąłem tym modem. Jak widzicie, jest to pole numer 117, mające 73 ary, także nie jest to jakieś małe pole. Jest to pole numer T. Właśnie te pole sobie w dzierżawę wzięliśmy i później sobie pojedziemy na nie i będziemy sobie orać, ponieważ jest tam uschnięty owiec, który musimy sobie, że tak powiem, zaorać, bo po prostu właściciel, że tak powiem, no jakiś to stary dziadek był, nawet nie wiem, już po prostu nie miał siły do roboty, że tak powiem, i mi właśnie za dosyć dobrą cenę w dzierżawę te pole dał właśnie na parę lat. Zobaczymy na jak długo.
Także spoko, my sobie tutaj nawozimy właśnie nasz rzepaczek. I ogólnie są dwa powody też, dlaczego postanowiłem zmienić ten rozsiewacz, bo ogólnie propos tego rozsiewacza, on rozsiewa tak naprawdę na tyle metrów, na tyle samo metrów, co nasz stary rozsiewacz, ale po prostu zamieniłem go, no bo tamten po prostu, jak wiecie, był zepsuty, no i po prostu jechalibyśmy 3 na godzinę, więc wiecie, jaki tamten rozsiewacz był, więc właśnie wymieniliśmy sobie go na dużo większy. Może nie chodzi mi o szerokość, ale ogólnie, że właśnie pojemność oraz no fajnie wygląda zdecydowanie, także wiecie. I no myślę, że o wiele lepiej tu nam ta robota tym rozsiewaczem będzie szła. Także no, my sobie tu nawozimy rzepaczek, a później sobie właśnie pojedziemy orać. Pojedziemy sobie orać właśnie tu dzierżawę. I prawdopodobnie na tej dzierżawie będę chciał zasiać sobie pszeniczkę, ponieważ pszeniczki w sumie dawno już nie mieliśmy, więc pszeniczkę sobie myślę zasiejemy na tym naszym nowym polu. I ogólnie jeszcze propos naszych pól, to na naszym jednym z pól tych małych, prawdopodobnie, nie wiem czy w nie następnym odcinku będą sadzenie ziemniaków. Jak wiecie, miałem sadzić ziemniaki i prawdopodobnie właśnie to będzie na, że tak powiem, w następnym odcinku. Także właśnie to będziemy w następnym odcinku robić. Będziemy sobie sadzić ziemniaczki na naszym tym polu 59, o na tym o. Także no, już wiecie, co będziemy robić. I ogólnie w czasie, jak to oglądacie, bo to oglądacie w środę, jestem że tak powiem, na wycieczce, więc nagrywam to na zapas, więc nie wiem, jakie komentarze, że tak powiem, piszecie. Ale ogólnie plan do końca tego tygodnia jest taki, że w piątek pojawi się jeszcze odcinek z M-Creeka, a na weekendzie możliwe, że pojawi się właśnie, no w sumie pierwszy odcinek pojawi się u Dawida, ale u mnie pojawi się drugi, właśnie z nowej serii, jak wiecie, już zapowiadałem w poprzednim odcinku, ale tutaj też właśnie zapowiadam, że prawdopodobnie gdzieś na weekendzie pojawi się właśnie nowa seria na osadzie, polska seria fajna, także no. Na 100% nie obiecuję, bo tak jak mówię, nagrałem to na zapas, ale no raczej na 99 będzie procent ta seria. Bo w chwili jak to nagrywam, bo nagrywam ten odcinek teraz w niedzielę i przygotowaliśmy sobie, że tak powiem, gospy. I mamy praktycznie save'a przygotowanego, jutro będziemy w poniedziałek nagrywać właśnie. Także prawdopodobnie, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to seria się pojawi na weekendzie. Także no dobra, my mamy tu pięknie nawożone. Ja nie wiem, czy mi wystarczy tego nawozu jeszcze, bo chciałem, bo jeszcze muszę drugie pole ponawozić rzepakiem, jak wiecie. Więc nie wiem, czy mi tego nawozu, że tak powiem, starczy. Ale raczej powinno starczyć, także.
Także no, chociaż nie wiem, tu 84 litry mam, to nie wiem, czy starczy. No najwyżej dokupię. Dobra, tu muszę jakoś się przycisnąć, kurde, zaraz kolejne kury przejadę. A już tych kur muszę przyznać, że naprawdę sporo się rozmnożyło, także no. Spoko, dobra. Ogólnie tak, musimy sobie odstawić ten... O, laga, żebym dostał. Muszę odstawić sobie ten rozsiewacz. Może sobie go tutaj pod wiatę dam. Ten stary to też trzeba będzie sprzedać na złom. Już coraz więcej tych maszyn takich się robi, które trzeba będzie sprzedać. Po prostu. Dobra, tu trzeba odczepić. Znaczy ten rozsiewacz, co ten mój stary rozsiewacz, to w sumie można komuś sprzedać, bo on jeszcze nie jest w sumie takim fatalnym stanie, jak widać, także no. Nie jest taki zły, więc będzie można go może wystawić na Allegro albo gdzie. To może ktoś kupi. Za psie pieniądze, co prawda, ale zawsze tam coś będzie. Dobra. Odczepić sobie tego... Nie, może zostawię tego tura. Bo w sumie fajnie wygląda ta 30 z turem, więc wezmę se z turem. Więc podepnę sobie teraz pługi i se pojedziemy właśnie orać. Jedyny minus, jak widzicie, tego tura i tej 30 jest taki, że no jak widzicie, tu są, że tak powiem, lewitujące, że tak powiem, te kable i niestety wygląda tak wygląda, ale no nic z tym nie zrobię, nie zwracajmy na to uwagi po prostu. Dobra, teraz tak, muszę otworzyć sobie tutaj, że tak powiem, bramę i teraz podniesiemy nasze pługi elegancko i możemy sobie, że tak powiem, lecieć orać. Tutaj trzeba będzie jeszcze zaorać. Właśnie i właśnie, propos jakie mam plany na ten rok, to w tym roku jeszcze przed tymi żniwami, jakie będą rzepaku, musimy postawić silos właśnie. Zamówiłem już sobie jeden silos, który właśnie będzie. Chłopaki będą mi przywiozą i zamontują. I prawdopodobnie zastanawiam się, czy postawić go tutaj gdzieś, czy postawić może go tutaj. Wywiozę te kamienie, zetnę te drzewo i może tu by postawić, się tak zastanawiam. Dlatego możecie właśnie zaproponować. Tutaj ogólnie zaoram to i posieję trawę, bo tutaj już tego ogródka, że tak powiem, nie będzie. No bo to jak wyglądały te wykopki ostatnio, no to wiadomo. Zresztą sami pisaliście, że kurde, co to w ogóle ma być, nie? Także no, dobra, my sobie lecimy. Lecimy sobie właśnie teraz orać. Tu widzę, Staszkowi też pięknie jęczmień rośnie. Także no, więc lecimy. Lecimy, lecimy. Właśnie, Staszek tam mówi, że będzie rzepak siał, a zasiał chyba jęczmień czy pszenicę. Nawet sam nie wiem. Także no, już szybko zmienny ten Staszek jest. Także no, ten nasz sąsiad. Dobra, więc my sobie lecimy.
No. Lecimy sobie właśnie orać i ogólnie za tą dzierżawę, bo nie powiedziałem, ile będę płacił. Ogólnie wziąłem, jak kupiłem te pole, znaczy nie kupiłem, wynająłem po prostu w dzierżawie, to, że tak powiem, mod jeszcze odejmuje nam pierwszą tak jakby składkę i odjęło mi 4000. Ja tego nie zaliczyłem, bo ponieważ właśnie takie osoby, co zaproponowały mi tego moda, to chyba jest tutaj, tak? To jest tutaj? Tak, to jest tutaj. Osoby, co zaproponowali mi tego moda, żeby tak zrobić, to właśnie kazali, żebym pominął tak jakby tą składkę pierwszą i po prostu, że tak powiem, żeby mi tylko liczyły się te pieniądze, co mi po prostu będą co dobę po prostu zabierać. Więc tak po prostu będzie i co dobę z tego, co tutaj czytam, będzie mi zabierać 145. Także nie jest drogo, naprawdę, a pole się przyda na pewno, bo naprawdę plony, no tutaj w sumie na plonach głównie się utrzymujemy, także wiecie, dobra. Jak widzicie, właśnie pole jest od kilku lat nieużywane, nawożenie jest, widzę, w 100%, także bardzo fajnie. I właśnie jest uschnięty owies, który muszę przeorać, także troszeczkę 30 se dzisiaj popracuję, że tak powiem. Całego pola oczywiście nie zoram, ale sobie trochę poramy. Dobra, także co, opuszczamy nasz pług. O, elegancko. Jeszcze ten półmat sobie włączymy, myślę, na, no nie wiem, 10, 8 może damy. Zobaczymy, jak to będzie iść. Dobra. Jest ciężko, powiem szczerze. No widać, że tu, bo tu chyba od 2 czy 3 lat tak jakby ten owies tutaj był i po prostu, no nie był zebrany. I po prostu wyszło to jak wyszło. Więc trzeba to teraz zaorać. Tu takie krzywe te pole trochę jakieś, mi się wydaje. O, trochę dziwnie ten pług bierze czasami. Widzę. Tak jadę dziwacznie trochę. Ale trudno. To się najwyżej popoprawia oczywiście. Także no dobra, może muszę po prostu tak bardziej jechać. O. Także właśnie będziemy sobie dookoła tutaj orać, bo to jest pług zagonowy. Znaczy powinniśmy w sumie po środku jechać też. Znaczy są dwie możliwości orania takim pługiem, bo możemy sobie po środku przedzielić, a możemy dookoła. Ale ja tu będę chyba dookoła jeździć. Chociaż nie, wiecie co, ja się przetnę zaraz po, że tak powiem, po środku i będę sobie ten kawałek tutaj robić. Myślę, że tak będzie o wiele lepiej. No 10, no więcej tutaj nie wycisnę raczej. Póki co, bo strasznie ciężko 30 ma. Bo to jak żeśmy ostatnio orali, to wiecie, to ściernisko było, a tutaj to jest uschnięty ten, więc tu dużo ciężej jest. Trzeba będzie tu jeszcze przed siewami, że tak powiem, przyjechać pewnie z jakimś kultywatorem, wiadomo, czy z bronami, czy czymś. Właśnie, żeby to wiadomo użyźnić jeszcze lepiej, bo to orka nie wystarczy. Ogólnie też z tego co widzę tutaj są kamienie, więc trochę przypał, bo przydałoby się je wyzbierać, ale nie będę już teraz Adama, że tak powiem, znowu ciągał tutaj na jedno pole. Także wiecie.
Już zostaną te kamienie, no i tutaj zasieję właśnie pszenicę. Pszenicę tutaj poza odcinkiem zasieję, bo nie ma moim zdaniem sensu zrobić odcinka z tego. Właśnie. Też wiem, cały czas piszecie, że kurde, to kupiłem nowy ciągnik, a on stoi cały czas w stodole i cały czas 30 robię. No to dlatego, że po prostu nie mam maszyn do tego nowego ciągnika. Także wiecie, to jest też dlatego. Okej, coś mi zlagowało grę ogólnie, więc tu pewnie zrobiłem cięcie, ale mniejsza. Oramy sobie tutaj dalej. O, nie wiem czemu miałem takiego strasznego laga przez pół minuty i w ogóle nic nie mogłem zrobić. Mam nadzieję, że mi nie przerwało nagrywania. Nie, no nie przerwało mi, bo sprawdzałem przecież. Także no dobra, w sumie poprzedniak to ja zrobię może pod koniec. Teraz wezmę tak po środku, przejadę, tak jak to miałem zrobić. O. I teraz trzeba będzie jakoś w miarę tak równo pojechać, by się przydało. O. No nie lubię orać takich rzeczy, ale tak to czasami jest, że muszę tak zorać. Dobra. Oramy se. Ach, 30 czuję ten pług strasznie. Ale dobra. Ogólnie właśnie, bo ja nie zregulowałem z tego pługa, bo ja sobie mogę przecież go regulować. O, mogę sobie powiedzmy, o, jeszcze głębiej, że tak powiem, zrobić. O. O kurde, teraz to 30 czuję. Uuu. To teraz jej dałem. <laughs> Dobra, Boże, jak krzywo jadę strasznie. Dobra, muszę jakoś w miarę tak jechać. Bo ja teraz no nie mam GPS-a, więc ciężko mi tak jest jechać. Może tak będę patrzył po prostu. Żeby tu w miarę tak przejechać bez mijaków. O tak o. Strasznie ciężko jest tak orać. Kurde, ale to jest krzywo. Ja nawet po środku nie jadę. Świetnie po prostu. Ja nie mogę. Te pole... Aha, bo te pole, ja myślałem, że ono jest ten, a to dlatego. Dlatego nie jadę po środku. O Boże, no trudno. No musicie zrozumieć, strasznie ciężko się ora takie rzeczy. Więc wiecie. Jeszcze ta 30 się tak męczy. Pewnie mnie zagłusza. Tak to czasami jest. Może ja wezmę, ściszę trochę grę, żeby ona nie była za głośna, że tak powiem. Bo ona się strasznie drze, może wezmę na 10. O, teraz chyba powinno być dobrze. Bo naprawdę no, ta 30 się mega drze. Teraz, więc no. Dobra. Więc my sobie tu oramy. Ale ten żem skrzywił. Boże. Masakrycznie, żem to skrzywił. Ale nie mam od czego po prostu. Nie miałbym od czego tutaj, że tak powiem, jakoś to jechać, więc trudno. Jakoś to już zoram. O Boże. Dobra. Także jakoś to trzeba zorać.
No, szczerze powiem, tu widzę worka, to mi długo zajmie, no ale w sumie to jest spore pole też. Więc nie ma się co dziwić, także no. Dobra, tu coś biegnie, jakaś ten. Ej, tu widzę jakieś ten, rodzina z tych biegnie. Dobra. Więc łoram dalej. No i teraz będzie już o wiele lepiej orać. Tu już będę, o. Tu już mam zerowane, a że mijaków porobił. No trochę ciężko jest takim małym orać pługiem czasami. Tym bardziej jak się ora teraz takie wysokie ten, jak ja teraz oram, więc no. Więc my se oramy. Ja więcej może spróbuję tak do 10 przyspieszyć. My tu w miarę o. Jakoś to szybciej orać. Ciężko. Dobra, 8 na godzinę jednak. Zaraz skiby pourywam. I by było niefajnie. No. Dobra. Ogólnie to bym chciał jeszcze powiedzieć takiego, bo w sumie, żeby tak nie, bo ten, pokończyły mi się chyba tematy. To co bym chciał właśnie powiedzieć takiego. No w następnym sobie na pewno zrobimy sadzenie ziemniaków. To już mówiłem. A w następnym jeszcze, nie wiem, ale już będę chciał budować właśnie ten silos. Właśnie, ponieważ no, znaczy to nie ja będę budował, ale już tak jakby będziemy przygotowywać do tego budowy tego silosa. Właśnie, bo no i się zastanawiam, piszcie właśnie gdzie by ten silos postawić, bo się właśnie zastanawiam, czy go postawić tam, gdzie są te kamienie, czy tam, gdzie były ziemniaki, co nie? Ja jestem bardziej tam, gdzie są te drzewa. Wytniemy po prostu drzewa, wywieziemy kamienie, będzie z tego odcinek i oni prawdopodobnie na odcinku jeszcze mi przyjadą i mi przywiozą i zresztą zobaczymy, jak to będzie właśnie. Także takie mam właśnie plany. Kurde, trochę nie widzę, o, przez tego tura, może tak będzie lepiej mi orać. Właśnie. Ale no trochę orka mi tutaj zdecydowanie czasu zajmie. Ale plus tego pola jest taki, że tu nie wymaga te pole ani żadnej orki. Co prawda oram, no ale no to trzeba zaorać, no bo to czym innym. Nie mam innych maszyn zbytnio. No kultywatorem to ciężko by było, więc już to zoram. Ale nie wymaga wapna ani nic w tym stylu, także na spokojnie tu będzie można se zasiać. I nawożenie jest w 100%, także wiecie, bo tak naprawdę to, co ja teraz oram, to jest jako poplon. I wiadomo, będzie naprawdę ta ziemia to już tak ponawożona, że już nie będzie trzeba, już do żniw nie będzie ani razu. Nie będę musiał, że tak powiem, jechać z rozsiewaczem, także nawet spoko. Właśnie. Dobra, my sobie tu opuszczamy.
I se łoramy dalej. Właśnie. Także naprawdę jestem zadowolony z tego pola, że wziąłem je w dzierżawę. Bo jakbym miał się bo jeszcze przez długi czas myślę, że tych pól bym nie miał. Chociaż tak teraz miałem inwestować w te pola, ale jak widzicie, cały czas coś wypada. No ale na razie właśnie nie będę kupywał jednak pól, tylko po prostu będę brał w dzierżawę. Na następny rok bym chciał jeszcze jakieś pole w dzierżawę wziąć, nie? Takie mam plany, na razie w tym roku wziąłem jedno. I zobaczymy właśnie, jak to tutaj będzie. I zobaczymy, jak tutaj ta pszeniczka będzie sypać. Właśnie, bo tu pszeniczkę sobie zasieję. Pszeniczkę zasieję poza odcinkiem właśnie, tak jak mówiłem, i właśnie tyle. Akurat będzie praca nowym ciągnikiem, a to będę poza odcinkiem robić, także no tak wyszło. Także no. Ale no 30 po tym remoncie teraz i tak fajnie wygląda, także myślę, że fajnie się tu spodoba wam. Ale to 30 strasznie się już zabrudziła. Dopiero co, o, znowu dostałem takiego laga. Strasznie taka brudna się, znaczy szybko się w sensie brudzi ta 30, tak zauważyłem. Jak testowałem tego moda, bo to jest ogólnie inny mod, nie? To nie jest tak jakby ten sam mod, tylko tu jest to inny już mod. Bardzo podobny, ale inny. Także i tutaj zdecydowanie szybciej się brudzi ta 30. Ale Kerchera na szczęście mam kupionego za tysiaka, także będę mógł myć do woli go. Ją w sumie. Także no. A ten pług widzę też farba nieźle zaczęła schodzić. Oj, trochę żebym jaka nie zrobił. Także no. No chwilę mi orka zajmie, ale oczywiście dokończę to poza i tu właśnie ogarnę te pole, żeby już na następny odcinek, że tak powiem, tu było, kurde, mijaka zrobiłem, tylko poprawię może. Na następny, żeby już tę pszeniczkę zasiać. Także już to będzie do następnego odcinka ogarnięte te pole. Także no. Dobra, więc ja sobie tu dalej łoram. Okej. Okay. Podnosimy i sobie idziemy dalej. Także 20 minut już mam w sumie, więc już powoli, powoli będę kończył. Znaczy tak gdzieś do 25 sobie zrobię odcinek, bo dzisiaj nie mogę też długiego z powodu takiego, że będę to właśnie na zapas po prostu renderował, więc nie mam zbytnio też czasu i wrzucać, więc niestety długiego jakoś nie mogę, albo w sumie mam możliwość taką, bo no ta orka jeszcze nie zajmie długo. Także no. Niestety. Jeszcze sobie tu chwilę pooram. Tak to czasami bywa.
No. Także sałoram. Też do następnego odcinka już prawdopodobnie przewinę właśnie do kwietnia, bo w kwietniu można ziemniaki dopiero sadzić, więc po prostu będę musiał przewinąć, a pszenicę to mogę zasiać tylko na wiosnę, znaczy na wiosnę, w marcu. Więc po prostu to będę musiał wszystko ogarnąć se. Po prostu. Także no. To jest który? Trzeci przejazd chyba? Już mam tyle zrobione, także nawet w miarę to idzie. Także spoko. Ale i tak widzę, że strasznie długo mi ta orka jeszcze zajmie. Jeszcze se poram. Tutaj. No też będę chciał w najbliższym czasie kupić pługi w takie większe, do tego większego ciągnika. Więc wtedy już od razu będą mi szybciej te orka. Ta orka szybciej mi będzie iść właśnie. No ale tu jeszcze w sumie takie ostatnie oranie, to tutaj trzydziechą i naszym pługiem. Także no. Później to ino w ogródku tylko się będzie orać. Trzeba się go tam zaorać, tam się trawę posieje jakoś tam. Tam myślałem, żeby szklarnię zrobić coś takiego, bo tam no nie ma sensu ogródka właśnie robić, bo no chyba żeby zasiać coś innego tym razem, nie? Ale to no to właśnie jeszcze zobaczę, jak to będzie. Także no. To jeszcze zobaczymy. Dobra, bo ja ogólnie widzę, że mam 22 minuty, także właśnie nie chcę przedłużać, bo i tak nie mam zbytnio co do gadania. A właśnie muszę to powrzucać, więc ja po prostu już będę zakończał to. Tylko sobie o tu dojadę do końca. Że tak powiem i może o, jeszcze wjadę w kolejny przejazd, żeby tak fajnie, że tak powiem, zakończyć. Sobie, o, puszczamy. O, i tak o, sobie zakończę. Także co, na dzisiaj, kurde, że natura w las. Na dzisiaj to było wszystko, więc jeżeli odcinek się spodobał, zostawcie łapę w górę i co, trzymajcie się do następnego, cześć.